We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas. A, konkurs! To już! Zapomniałem, przepraszam. Mieliśmy przecież ogłosić zwycięzców konkursu. Dzień dobry, witam serdecznie. E, słuchajcie, na początek y, duże podziękowania dla was, bo, bo wiele osób wzięło udział w konkursie. Dla nas to było bardzo ciekawe doświadczenie, żeby e, przeczytać wasze komentarze, wasze opinie na temat magazynu. Padło e, wiele ciepłych słów i to teraz, szczególnie w tych czasach, gdzie jest tyle hejtu wylewanego w internecie i, i wszyscy się ze sobą kłócą, to naprawdę bardzo miło było przeczytać wasze reakcje na to, co robimy. I no, dla nas jest to też jakiś taki e, impuls e, i, i wyznacznik tego, e, w którym kierunku mamy iść, bo, bo wiemy, co wam się podoba, co wam się nie podoba, e, wiemy, co najchętniej czytacie i jakie emocje wzbudzają artykuły, które dla was przygotowujemy. I było też kilka komentarzy, przy których się uśmiechnęliśmy, bo, bo niektóre z nich były kąśliwe, niektóre wbijały jakąś szpileczkę. To oczywiście kilka od naszych znajomych, przyjaciół redakcji, a więc jakiś tam uśmiech się pojawił. Przeczytam jeden komentarz Antka. Ulubiony artykuł redaktora Szyplińskiego to moim zdaniem historia budowy nart. A jak nie ten, to chyba nie kocha naczelnego miłością wielką i nie wiem, co jeszcze robi w redakcji. E, otóż, drogi Antku, redaktor naczelny nie wywalił mnie jeszcze na zbity pysk, więc chwilę tu zagoszczę, ale chciałem ci dać w prezencie za ten komentarz e, plakat. Wiem, że lubisz, kochasz narciarstwo całym sercem, całą duszą, szczególnie z lat, kiedy byłeś młodym chłopcem, z tych czasów, więc dla ciebie ple, e, plakat Hermana Majera myślę, że zawiśnie w twoim pokoju i będzie ci bardzo przyjemnie na niego patrzeć, spoglądać od czasu do czasu. I jeszcze drugi e, komentarz pozakonkursowy, który chciałem przytoczyć, to komentarz dotyczący artykułu, do którego sesję zdjęciową robiłem tuż przed zamknięciem numeru, dosłownie w ostatniej chwili i, i, i była niezła zabawa. Paweł na YouTubie napisał: najlepszy był artykuł o konserwacji nart na wyjeździe. Jak zamykam oczy, wciąż widzę te kobiece dłonie gładzące ślizgi. No więc, drogi Pawle, mam nadzieję, że e, tylko gładzące ślizgi, a nie coś innego, bo to dłonie mojej żony. E, a żebyś już nie musiał o nich myśleć, to dla ciebie plakat Marii Riesch będziesz mógł powiesić sobie nad łóżkiem i zamykając oczy marzyć o jej dłoniach. E, więc to... O, kurczę.
Więc to plakat dla ciebie. A teraz przechodzimy już do części konkursowej. Zanim rozdam nagrody, to jeszcze dwa słowa o konkursie moim, czyli na mój ulubiony artykuł z przestrze- na przestrzeni wszystkich lat, kiedy N T N jest wydawany. Konkurs rzeczywiście był trudny, no bo tych artykułów było mnóstwo. E, Tutaj nikomu nie udało się zgadnąć, aczkolwiek jedna osoba była bardzo, bardzo blisko. Więc teraz już bardzo chcę dać tę nagrodę komuś, e, żeby teraz już było łatwiej, to podpowiadam, że ten artykuł, o którym mówię, dotyczy pewnego zawodnika i jest on również dostępny na naszej stronie internetowej w w w kropka n t n kropka p l, więc można przejrzeć archiwum, no i z tą podpowiedzią już powinno być łatwiej. W komentarzach pod tym filmem bardzo proszę, każdy po jednym strzale i nagroda za mój konkurs będzie, myślę, już teraz rozdana. Jeśli chodzi o konkurs odnośnie aktualnych numerów N T N, to razem z naczelnym nie mieliśmy dużych problemów, aby zdecydować, kto wygra, kto zwycięży te nagrody. Zaczniemy od czapki. Zaczniemy od czapki Helly Hansena. Czapkę za swój komentarz dotyczący artykułu Michała Cejera o przygotowaniu Pucharu Świata w Najebie. To jest artykuł, który też bardzo mi się podobał i, i ponieważ ja jestem też blisko tego Pucharu Świata, gdzieś tam widziałem go trochę od kuchni, miałem okazję kilkukrotnie na Pucharze Świata bywać i to jest fajne wydarzenie i wiem na pewno, że autor artykułu, przygotowując Puchar Świata, musiał się bawić fantastycznie i też po, po komentarzach widziałem, że ten artykuł bardzo wam się podobał, a czapkę dostanie Zuzia, która napisała na Facebooku. Zawsze moim marzeniem było wystartować na trasie Pucharu Świata, ale z czasem stało się to niemożliwe. Lecz teraz jest możliwość przygotowania jej. Co jest jeszcze bardziej ekscytujące. Sama świadomość, że to dzięki mnie ci zawodnicy jadą po tej trasie i na pewno są wdzięczni za to, co zrobiłam, jest ekstra. I to prawda, ta świadomość jest na pewno budująca. Zuziu, tobie polecam jeszcze, jak i wszystkim innym czytelnikom, artykuł Dariusza Urbanowicza Śnieg jak beton, który jest dostępny na naszej stronie internetowej. On był kilka lat temu w magazynie.
To jest też taki tekst o właśnie tym, jak się przygotowuje trasy na Puchar Świata, więc tematycznie podejdzie. Także czapka trafia do Zuzi i przechodzimy do nagród kolejnych, czyli następną jest nagrodą książka Rafała Króla, dwadzieścia pięć tysięcy pięćset. No i tutaj Rafałowi robimy mały psikus, bo książka miała być jedna, ale nagrody będą dwie książkowe. Mam nadzieję, że Rafał się nie pogniewa. Nagrody trafią do bardzo wartościowych narciarzy, sądząc po tym, jakie komentarze zamieścili. I obie te nagrody trafią do naszych czytelników, którym najbardziej podobał się artykuł Za dużo śniegu, za dużo śniegu w Libanie Piotra Dziuba. Pierwszą z nagrodzonych osób jest Dominik, który napisał: od razu pomyślałem Liban. Oczywiście cała relacja z wyjazdu rewelacyjna, ale co najlepsze, kto by skojarzył Liban z narciarstwem? I to jakim? Dziki freeride, ogromne opady śniegu, e, działa na wyobraźnię. Ale myślę, że najważniejsze przesłanie z tego artykułu jest takie, że wystarczy jeden epicki zjazd, aby wyjazd był udany. Także gratulacje. I drugi komentarz Bartka. Po przeczytaniu artykułu od razu dodałem Liban do swojej bucket list skiturowo-freeride'owej. Morze, góry, mieszanka kilku kultur w jednym miejscu to połączenie idealne. Miejmy nadzieję, że freeride'owy Liban nie doczeka się tłumu turystów i tajemniczy cydrowy zakątek będzie można nadal odwiedzać na dziko. To jest też jeden z naszych pomysłów, żeby te artykuły, które publikujemy w magazynie, inspirowały was do podejmowania jakichś nowych kroków, działań i wyjazdów, więc właśnie o to chodzi i cieszymy się, że być może do Libanu albo w jakiekolwiek inne miejsce opisywane w naszym magazynie się udacie. No i cóż, nie ma co przeciągać, przechodzimy do creme de la creme, a ja tutaj już bluzę wypakowałem, yy, czyli do nagrody głównej. Piękna jest, piękna, naprawdę, naprawdę żałuję, że muszę ją oddać, bo sam bym chętnie w takiej jeździł. Cudeńko, bluza od naszego partnera Helly Hansen. Wspaniała, wspaniały produkt. No i do kogoż, do kogóż on trafi? E, najwięcej trafi do jednej z osób, która, której podobał się artykuł, który wskazał najwięcej czytelników. Jest to artykuł Michała Okniańskiego e, z numeru pierwszego, Czy narciarski świat się kończy? E, no i tutaj to jest... Nie dziwię się, że ten artykuł wam się podobał.
My z wszystkim, co robimy, każdym naszym działaniem chcemy przekazywać jakieś emocje. Michał Okniański, który jest autorem tego artykułu, jest również osobą, osobą bardzo emocjonalną. Kocha to narciarstwo naprawdę i potrafi to przelać na papier. Dlatego nie dziwię się, że, że ten artykuł podobał wam się najbardziej. Tam jest dużo analogii, odniesień do innych sportów. No, widać, że ten artykuł nie powstał na kolanie w dwie godziny, tylko był przemyślany i jedna z osób, która wskazała ten artykuł i oczywiście uargumentowała to, dostanie piękną bluzę, a tą osobą jest Piotr, który na Facebooku napisał. Michał pisze tam z takim pazurkiem, porównuje najlepszych piłkarzy świata do alpejskich legend, których już nigdy nie zobaczymy w bramkach na zawodach alpejskiego Pucharu Świata. Czytając to miałem ciarki, byłem zły, bo tak naprawdę nie zdawałem sobie wcześniej sprawy, że już nigdy nie zobaczę Lindsay na trasie zjazdu. Nie będzie już tych emocji, podczas których e, zagryzałem wargi, kiedy pruła sto trzydzieści kilometrów na godzinę. I takich komentarzy podobnych było wiele. No niestety mogliśmy wybrać tylko jeden, ale właśnie o te emocje chodzi. O to, żebyście nie czytali tego jak kolejnej ulotki reklamowej, tylko żeby sprawiało wam to przyjemność. Bardzo proszę osoby, które wymieniłem jako nagrodzone, o przesłanie danych adresowych wraz z numerem telefonu na e-mail n t n małpa n t n kropka p l. Jeszcze przed świętami postaramy się dostarczyć te nagrody, żeby do was trafiły i żeby święta były tym przyjemniejsze. A korzystając z okazji, może zdejmę już moją brodę. Ech, korzystając z okazji, chciałem życzyć wam, wszystkim czytelnikom, wszystkim, e, którzy przyczynili się również do powstania magazynu N T N oraz wszystkim reklamodawcom, naszym partnerom, którzy współpracują z nami od wielu lat, wspaniałych świąt Bożego Narodzenia i fantastycznego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Mam nadzieję, że również śnieżnego i takiego, w którym spędzicie dużo dni, wiele dni na, na stokach. Będzie to możliwe i że wreszcie e, los się do nas uśmiechnie i będzie mm, wszystko tak, jak było kiedyś. Słuchajcie, jeszcze raz wszystkiego dobrego. Bądźcie z nami, e, czytajcie magazyn N T N, czytajcie naszą stronę. E, mam nadzieję, że nasz świąteczny konkurs stanie się mm, taką tradycją. Zachęcam e, osoby, które chciałyby ufundować, firmy, które chciałyby ufundować jakieś nagrody w przyszłym roku do, do tego. Wymyślimy jakąś nową formułę i będziemy się razem dalej bawić. Wszystkiego dobrego. Żegnam się, kłaniam się nisko. Michał Szypliński, magazyn N T N Snow and More.